Cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku, a w tym odcinku zaczynamy nową serię z Bedwarsów na rapy.pl. Dałem wam ankietę, chcieliście rapy, więc macie rapy. Jak mogliście zauważyć już od dłuższego czasu na kanale, mam nowego awatara i ogólnie nową grafikę, dlatego że po prostu skin mi się zmienił, dlatego że tamten był zbyt podobny do tego właściwie był taki sam jak ten na Hypixelu, dlatego go musiałem zmienić i go zmieniłem na... No zmieniłem go na takiego. Tutaj macie maskę, jak widzicie, oczywiście mogę sobie ją zdjąć, żebyście zobaczyli prawdziwego skina. Tak wygląda mój skin bez maski, tak się prezentuje. Tak z maską. Więc bez przedłużania lecimy z czwórkami? Ha, bo są... Dobra, lecimy z lifestylem. Będzie trochę ciężej. Czy ja na tej mapie grałem? Ogólnie widzowie już przetestowałem serwer i grałem dwie albo trzy gry, żeby zobaczyć, jak ogólnie się gra. No i jakoś mi się tam dobrze nawet grało, więc zobaczymy, jak mi pójdzie w gierce już. Bo na Hypixelu nie szło mi. Bądźmy szczerzy, nie szło mi w te Bedwarsy. I mam nadzieję, że tutaj na rapy po prostu będzie lepiej, te 1.16 bardziej ogarnę niż po prostu te 1.8, bo 1.8 to ten, a ja mam za mało CPS-ów mi się wydaje, więc nie chce mi się po prostu 1.8. Więc no co jest? Nikt nie chce grać. Tutaj się nic nie dzieje. Też przepraszam was widzowie za to, że tydzień temu w sobotę nie było odcinka, po prostu chciałem nagrać, ale po prostu nowy sezon Bedwarsów dopiero wchodził. O, dobra, już mam. Nowy sezon Bedwarsów po prostu wchodził i nie było. Po prostu nie było. No nie było odcinka, bo dopiero o 16 ja chciałem nagrać gdzieś tak... No ja chciałem gdzieś tak nagrać 13, coś takiego, więc po prostu nie nagrałem, więc sami widzicie. Gdzie tu są diaksy? Dobra. Ja idę od razu. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie wiem, czy się opłaca iść na środek. Gdzie są żółci? Ej.
Ej, bo zaraz zaczną nas atakować. Już tam widzę dwóch oponentów. Dobra, nie ma co. Na razie nie ma co. Mój team widzę tutaj w ogóle się bawi. Chodźcie, chodźcie. A. O kurde. Można tu drugiej ręki dawać? Ej, dobra, to już jest spoko. Ty zielony, chodź, chodź tu, chodź tu. No i co uciekasz? No super, ale wleciałem. Dawaj. No i super. Zabrakło mi pewnie jednego hita. Oni już lecą do nas? Ej, ej, ej. Chodźcie tu, chodźcie tu. Czemu nie mam przybliżenia? A mam, dobra, na Z. Nie no. Dawaj, dawaj. Dobra, pyk. Za mało. Dawaj. Macie te żelazo może? Chociaż trochę. Dawaj, dawaj. Dawaj, sklep za serca. Co my tutaj mamy? Łódka? Wędkę rozumiem, konia też tu tak. Trucizny, spoko. Ale łódka? No łódka też jest w sumie spoko, ale... No dobra. Niech będzie. Przed kim wy uciekacie? W ogóle pod jaksy musimy iść. Chodź, idę ci na pomoc. Gdzie są w ogóle czerwoni, mnie zastanawia. Tutaj są niebiescy, to na razie mi się nie chce z nimi walczyć, bo samemu to jest bez sensu. Chodź tu, zielony, chodź, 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 chodź. Pomogę ci, chodź. Dawaj, chodź. Klepa, klepa, klepa. Lecimy. A, tutaj nie można. No i tak, super, jeszcze samemu. Oczywiście ja się biję samemu, bo nikt mi nie chce pomóc. Czemu? Aha, dobra, bo serce zabiera. Aha, no to super. Zapomniałem kompletnie o tym. Masz te żelazo. Ja nie mogę, dobra. Muszę odzyskać jakoś te serca, ale... Oni już tutaj idą. A gdzie są czerwoni, mnie zastanawia. Ej, chodźcie tu.
Dobra. No jeju, czy czerwoni idą od tyłu? Wykorzystajmy to, chodźcie. Potrzebuję jedno serce, tak najlepiej. Dawaj tego niebieskiego walimy. Aha, dobra. Jednak nie. Aha, on mnie ściga. Dobra. Oczywiście zero pomocy od teamu. Aha, bo oni sami potrzebują. Kurde. Czemu? Ja muszę... Dobra, widzowie. Będę musiał sobie załatwić jakiś dobry team do grania, bo widzę, że tutaj z nimi grać nie da rady po prostu. Sam muszę się bić. Później ginę. Przez to, że oni ten... 14 żelaza, dobra, starczy na seta. Bo jak ja idę sam, no to co ja im mogę zrobić? Jeszcze z 6 sercami. Nie, z 7. Ty idź dopiero po diamenty, super. Nikt dalej nie pomaga. Ile u nas jest? 4. Niebiescy nie mają łóżka w ogóle, co jest? Nawet nie zauważyłem kiedy. Wełna, nie kupuję więcej. Zginę. Czemu ja jako jedyny? Odsuń się. Zabiłem go? Dobra, mam serce. Pyk, dobrze. Odrabiamy to, odrabiamy. No i gdzie oni wszyscy są? Ten po diamenty leci. Nie wiem, nie widzę w ogóle. Ej, musimy iść na niebieskich, bo są podwójne serca, jeśli dobrze pamiętam. Ten, co buduje nie wiem co. Jakby co, to by się przydało jakieś wsparcie. Chodź na niego, dawaj. Ten, co się buduje. Kurde, no nie. Pięknie! Lecimy z nimi. Czemu speed mi się tak na chwilę skończył? Ale teraz dobrze idzie, dobra pasta. Gdzie jest serce za niego? Nie, chodź, chodź, wracamy. Idę po wełnę. I po lepszy mieczyk, bo mam jakiś drewniany.
Czemu? Co oni tutaj robią? O, dobrze, sharpnessik. Dobrze, dobrze. Macie tu żelazko, dzięki. Kamienny mieczyk, troszeczkę wełny. Dobrze, zepchnijcie go tam. Macie emeralda jednego. Ktoś by chciał? Uważajcie, uważajcie na niego, na spokojnie, na spokojnie. Nie ma co się śpieszyć. Tam są niebiescy. No to ciekawie. Dobra, oni mają taktykę, lecą w trzech, czerwony idzie od pleców, zabijają czerwonego, bo na pewno czerwony spadnie, tak myślałem, czerwoni nie umieją dobrze się bić. Niebiescy coś tam, czerwoni mają taktykę na siekierki, jak cię trafią, nie żyjesz. Dobra, dobrze wiedzieć. Strach teraz gdzieś iść, bo mało serc. Jakbym ktoś mi pomógł, poszedł ze mną na środek, to ja mógł w sumie walczyć, ale samemu z jednym kamiennym mieczykiem to... Nie. Bez szans, dobra. Chodź, chodź ty. Chodź, chodź. Idziemy na środek. Idziesz? Idziesz, dobra. Dawaj, lecimy po kogoś. Ten co? Czekaj. O kurde. Dawaj mi go. No nie. Odsuń się, odsuń się. Kurde. Nie, mam loa, mam loa. Team, mam loa. Pomóżcie! Gdzie oni są? Gdzie są moi? Daj mi żelazo. Dzięki. Za dużo, za dużo. Tutaj było żelazo. Dobra, mieczyk kamienny potrzebuję. Dobrze, dzięki. Niebieskich już nie ma, zostali czerwoni. Dobra. Damy radę, damy radę. Czemu ta spacja czasem nie działa? Dobra, nieważne, nieważne. Lecimy. Na spokojnie, po czerwonych.
O kurde. Dobrze, zepchnięty. Uważaj, kurde. Ty, on dalej żyje? Dawaj, lecimy po niego. Nie leć. Dobra. To jest, ty, ja R-kę klikam, bo mi się pomyliło, że w TS-a gram. <laughs> Co jest, że chciałem broń przeładować. <laughs> Co jest? Kto mnie walnął? Aha, ten strzela mi tutaj. O kurde. Ale teraz dostaję krytyki. Ten, co z łuku nawala. Ej, bo ja mam loa. Ej, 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 team. Dobra, jakoś żyje. Ej, idzie tu, idzie tu, idzie tu. Zepchnąłem go, ale sam zginąłem. Musiałem go jakoś zepchnąć, ale no niestety musiałem zginąć. No niestety. Dobra, moje te. Żelazo. Kamienny mieczyk. Lecimy. U mnie nikt nie pilnuje. Tam idzie czerwony. Ej, wróćcie do bazy może, co? Idę ci na pomoc. Czemu to jest dziura? Co jest? Ucieka, ucieka, bo się przestraszył mnie. Nie, ucieka, ucieka ten, żeby tam ten z łuku nawalał. Dobrze, dobrze, cofnęło go, cofnęło go. Dobra, spadł. Uważajcie teraz. O, mam serce, dobra. Tamten z łuku będzie nawalał, uważaj, uważaj. Nie ma co, musimy coś zrobić dobrego, mam emeraldy. Dam wam te emeraldy, wy je dobrze wykorzystajcie. Pamiętajcie, żeby dobrze je wykorzystać.
No i macie. Macie 4 emeraldy. Kto to tam jest? Czerwony. Czerwony gnojek, mały. <laughs> Nie no. On się będzie budował. Powiedzcie, że macie żelazo. To kogo wy nawalacie? Nie przestańcie, przestańcie. Szkoda, szkoda żelaza. Tamten się z nim bije. Ja odłożę firebola? Nie, dobra, zostawię. Przecież go nie stracę nagle. No, co wy tutaj robicie mi? Ej, bo tutaj jest zielony, ten, czerwony. I on z łuku do mnie nawala. Wiedziałem. Nie no. Niby jak? Ej. Niewidzialność. Typek z niewidką. Typek z Nie. Aha, dobra, nieważne widzowie. Typek z niewidką, a tu łóżka są już zniszczone. Ludzie, uważajcie, teraz już powiem wam szczerze, podkaz skoku? Ty, nice. Secik po ile? 6 szmaragdów. Idealnie, gościu, idealnie. Gdy to nasz, to nasz. Macie tutaj. Potrzebuję żelaznego mieczyka, po ile 7 złota. Mam, dobra. Macie kamienny, nie wiem na co wam. Ale macie. Trzeba się uzbroić. Jest równa walka, powiem szczerze. Dosyć równa, ale zaraz będzie deathmatch. To mi się nie podoba bardzo. Dobra. Dajcie mi diaks. Nie mam diaks. Skąd mam ci wziąć diaksa? Musimy iść na środek, nie ma co się zbytnio zbroić. Mamy minutę 4. Dobra, nieważne. Jeszcze jeden fireball. Czy ty... Po co mi aż tyle? Macie te diaksy, po co mi? Przenia po ile? Kupcie coś, kupcie coś dobrego. Co my mamy? Ochrona 2, ostrość 1. Dobra. Damy radę, damy radę. Damy radę. Jakaś fajna miksturka. Łuk. Nie chce mi się łuku w sumie kupywać.
Co my tutaj mamy? Perła. Perła może się przydać. Macie jednego. Macie jednego szmaragda? No kurde. Daj mi go. Dawaj, dawaj. Lecę do akcji. Dobra, nie ma czasu. Z daleka nawalacie, to nie jest zbyt dobry pomysł. Jeden szmaragd. Tylko jeden. Proszę, tylko jeden. No i mi go chyba nie dadzą. Jest. Dobra, lecimy. Deathmatch? O kurde. Oni będą z łuków nawalać. Pyk. Pyk. No nie wierzę w to. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. No nie wierzę, zablokował mnie. Ty, przegraliśmy to. Przegraliśmy to. Bo ja nie mogłem trafić, ja nie mogę. Dawaj, zabijesz go, dawaj, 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 dawaj. Ty, bo on mnie zablokował. Jeden blok tylko, no i przegraliśmy. Dobra, oni niezbyt dobrze grają. Bynajmniej mój. Masz lepsze itemy, dawaj. Dawaj go, ciśniesz, ciśniesz. Ale cię okiwał łatwo. Dobrze. Dobrze. No i widzowie, pierwsza gierka wygrana, więc dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.